Hejka kochani, ogólnie witam was w drugim vlogu, trzecim vlogu, ale ten pierwszy to uznajmy, że się nie liczy, bo on był stary w ogóle, przedawniony. Ym, dzisiaj, słuchajcie, będzie vlog back to school. Słuchajcie, wyglądam trochę jak U F O, ale ogólnie to byłem w Lumpie i teraz jestem w M jeden e, i będziemy iść na nasze pierwsze zakupy. Przecież Laury jeszcze nie ma, ale zaraz będziemy iść tutaj do Auchan i jest tu jest niedaleko Biedronka i to jest e, asortyment na M jeden marki, więc no, ja staram się tego vloga jak najszybciej zmontować, żebyście mieli jakby najświeższe informacje co jak. Ale ogólnie byłem w Lumpie i kupiłem takie bluzy, że o, kupiłem bluzę z Ralpha, która kosztuje normalnie siedemset złotych, a ja kupiłem za pięćdziesiąt i bluzę z Nike'a, która nie wiem ile kosztuje, ale jest super ładna, więc no. A tak tutaj wygląda M jeden. Jakbyście nie wiedzieli po prostu, bo M jeden to coś niesamowitego, niesamowite miejsce. Przyjrzycie, idzie Laura i zaraz zaczniemy vloga tak na poważnie po prostu, tak? Idzie poważna youtuberka, więc będzie poważny vlog. No i słuchajcie, y, już pierwsze zakupy mam za sobą. Y, kupiłem teczkę ekipy, bo jestem poważnym y, maturzystą. E, rozważam też zakup po prostu teczki z Frozen. Nie no, żartuję, ale aż tak. mm, Laura szuka czegoś, czego nie rozumiem, bo jak szuka jakiejś takiej teczki z jakimiś takimi e, folikami, to się samemu wsadza. Ja wam pokażę, o co jej chodzi. Ona chce coś takiego. Patrzcie, ja wam pokażę teraz. Laura chce coś takiego, tylko żeby te foliki samemu wsadzać. To jest mądry pomysł, ale ja chyba nie wiem, czy po prostu nie kupię takiego czegoś, tylko to kosztuje... Ej, to jest bardziej prawie opłacalne niż teczka ekipy, bo teczka ekipy kosztuje trzy złote, a jest na przecenie z sześciu.
Ale tu masz ograniczenie, ile zmieścisz w tym.
A ile to się mieści? czterdzieści.
No to całkiem mało.
No. Nie wiem, nie wiem, co będziemy, słuchajcie, robić. Ogólnie y, kupiłem ołówki za cztery złote, więc jakbyście chcieli, to po prostu polecam oliwki. Oliwki. Polecam oliwki. <laughs> Polecam ołówki z Bika za cztery złote. Cztery długopis, cztery ołówki za cztery złote. Polecam taką opcję. Dobra, Laura to znalazła, ale absolutnie nie wiem, jak ona chce to. Nie rozumiem, co ona wymyśliła, nie wiem, jak to działa. Ona mówi, że coś się dziurkuje, coś ten. Kupię to, bo ona to mówi, żeby to kupić, ale absolutnie nie wiem, do, po co mi to potrzebne.
Ona mi każe.
A ile to jest? Ile, które to jest?
A zobacz, jaki chcesz kolor?
Czarny bym poprosił, jakiś bia, biel, czarny, szary.
Nie, zielony.
Nie posiada takiego, jest zielony.
A
Dobra, to są takie, słuchajcie, ceny tego czegoś. O, zesrałem się, ej, no patrzcie, w sześć złotych prawie za karteczki jakieś samoprzylepne. I kupiłem gumkę, gumkę za złoty osiemdziesiąt. Gumka. Gumka z Auchan. Patrzcie w ogóle, jaki fajny cyrkiel, bo nie jest taki wielki, o, kloc, gówno, weź się to wsadź i nie wiem gdzie, chyba do y, teczki jakiejś y, X X L, tylko patrzcie, taki cyrkiel skromny, fajny, a ja sobie to wrzucam po prostu, ja nie ma, w ogóle nie posiadam takiego czegoś jak piórnik, tylko po prostu to wrzucam jak bagno do, do plecaka, do, do, aż się jąkam E, albo do takiej jakiejś mojej saszety i jakby fajnie, a kosztuje osiem złotych, więc mega spoko. Słuchajcie, właśnie znalazłem moje ulubione długopisy za dwanaście osiemdziesiąt dziewięć, jakby ktoś był zainteresowany. E, sztuk jest osiem i no, strasznie drogo w ogóle wszystko, ale no niestety, takie mamy, tak tu kosztuje po prostu. Wyglądam trochę ciekawie, ale trudno. Słuchajcie, taka kredka, kredka, taki marker złotówkę kosztuje fajnie. Rozważam zakup, rozważam zakup tego zeszytu, Choco Boom. To jest w kratkę i jakby do jakiegoś takiego nudnego przedmiotu. Wrap and sniff. O Jezu, czy to pachnie czekoladą? Pierdolę, ten zeszyt pachnie czekoladą. Ja je zesrał się, Laura, muszę to pokazać szybko. Słuchajcie, taki zeszyt y, I Love Choco kosztuje trzy pięćdziesiąt i to jest jeszcze wersja żeńska. Męska i żeńska. Słuchajcie, w tym roku stawiam na coś szalonego. Chyba kupię sobie zeszyt I Love Green. I, e, U F O, o myślę, że U F O. U F O do mnie pasuje. O nie, pusty, a ja tak ciągle mówię U F O. I do mnie pasował ten zeszyt strasznie. Zrobiłem sobie sam unboxing jakichś zeszytów, nie wiem, o co chodzi. I wezmę sobie chyba taki żółty. Nie wiem, jeszcze jakaś cena, co nie? Te to są takie ładne takie... O, patrzcie. Żółty, czy ten zielony? No i nie wiem, czy sobie właśnie kupię taki basic zeszyt. Przepraszam, ale jestem... Ojej, wyglądam tak trochę jak Subway Surfer bym się urwał, ale chciałem powiedzieć, że uwaga. Patrzcie, taki zeszyt, nie? No spoko. Co mówię, fajnie, tak za trzy złote, cztery kupię.
Sześć złotych dziewięćdziesiąt.
Uciekam sobie stąd. Słuchajcie, polecam zakup, że tak nie ten na temat, ale zakup X X L gum, bo kosztują pięć złotych tylko te, a w Żabce kosztują bardzo dużo pieniędzy, chyba siedem? Nie wiem. Ej, może pomyślicie, że jestem nienormalny, ale patrzcie, ile to jest przypraw, nigdy nie byłem w takim sklepie, o jak dziecko ładne. Patrzcie, no to jest niesamowite, z Laurą mamy oczopląs. I słuchajcie, tyle wydałem w Auchan. Słuchajcie, jesteśmy pod M jeden, już wychodzimy. Idziemy do Biedronki, która jest dosłownie... No właśnie teraz tylko dosłownie jej nie widzę, ale przed chwilą gdzieś dosłownie widziałem ją, stała przede mną. Fajna włosy, co? Patrzcie. Pam, pam, pam. Y, I tam jest Biedronka, dosłownie przede mną. Trochę jesteśmy w szoku, bo to jest chyba cały asortyment tego sklepu. A nie, Laura jeszcze pokazuje, że tam niby jest. Ale to jest trochę small tych rzeczy, mało. W sensie not a lot. Okej, Laura mnie okłamała, tam totalnie nic nie było. Totalnie beznadziejnie nic nie ma. I w ogóle taka obrzydliwa pogoda, bo jest słońce, ja się pocę i jeszcze jest deszcz i ja się pocę, jakby jestem mokry razy osiem. A te rzeczy są obrzydliwe. Słuchajcie, byłem w tej Biedronce, ale totalne dno, kupa, nie polecam. Laura już w ogóle pojechała, ja teraz idę samemu do innej Biedronki, która jest troszeczkę dalej, tam przy Obi, na Targówku i zobaczymy, co to będzie, co z tego wyjdzie. No i słuchajcie, taki mam look, a wyglądam w ogóle crazy, crazy. Słuchajcie, jesteśmy już tutaj, czy jestem, bo jestem sam, mówię, Laura tam poszła, przy Biedronce, tym przy przystanku Jurskiego, i tam wydawało do takie, o, tu takie dawał mat.
Bo chciałem powiedzieć, że będę dawał tutaj takie mapki. Będę tutaj dawał takie mapki. Hot Mamis w twojej okolicy będę dawał mapki z tym, gdzie jestem. E, I powiem wam po prostu, czy to się opłaca. Jak przy tamtej Biedronce w ogóle możecie o-, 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 odpuścić, odpuścić, odpuścić. Co ja mówię? Auta jadą, Boże. Nie radzę sobie już. I tak, patrzcie, jak wygląda ta Biedroneczka. Tak wygląda ta Biedronka, jak mówię, przy tamtej w ogóle odpuśćcie sobie chodzenie tamtej, co wcześniej wam pokazałem, bo tam nic nie ma. Słuchajcie, jak w Auchan były takie zapachowe, y, tam to czoko coś tam, to to jest strawberry i pachnie truskawką. Jestem w szoku, jakie w Biedronce są bardzo tanie zeszyty i bardzo ładne, bo na przykład taki zeszyt, no to on ma trzydzieści dwie kartki, ale kosztuje złoty osiemdziesiąt, a ten ma na przykład ile on ma? O sześćdziesiąt ma w kratkę i kosztuje dwa złote. Mega normalne ceny, tak jak kiedyś, a nie jak w tym Auchan osranym, nie polecam Auchan. Patrzcie, albo takie zeszyty mega ładne, y, ile one mają kartek? sześćdziesiąt i jakby są takie mega porządne i ładne, trzy złote kosztowały, już się nie wyświetla, ale normalnie mega, mega normalne ceny. Patrzcie jeszcze w ogóle, jaki ładny zeszyt znalazłem. Strasznie ładny, zaraz zobaczymy, ile kosztuje. Uwaga, na wizji, sprawdzenie na wizji ceny. Proszę bardzo, dwa złote. No to są normalne ceny, a nie jak w tym posranym Auchan. Co to jest? Ja pierdzielę, ludzie, jestem tak zmęczony. Ręka mi urywa się po prostu. Wyglądam jak idiota, ale zrobiłem takie zakupy. Wydałem dwadzieścia złotych, ale i jeszcze kupiłem chleb w tym wszystkim. A słuchajcie, kupiłem chyba strasznie dużo zeszytów. No na pewno więcej niż w tym Auchan. Patrzcie, jak ja wyglądam. Słuchajcie, polecam, Biedronka, super jest. O, jaka fajna Biedronka. O matko, bolec, o jak plunąłem aż. Polecam Biedronkę strasznie, naprawdę takie fajne zeszyty w takiej cenie. Wam zrobię później y, ten. Y, no pokażę wam te rzeczy, ale superowe. Ogólnie ja już doszedłem do domu, wróciłem w końcu, udało mi się, ale jest tak ciepło, że... Słuchajcie, y, będę wam teraz robił taki po prostu... Yy... Ja pierdolę. Jak to się kurwa nazywa? Unboxing. Haul. Teraz wam pokażę i zrobię wam haul. Haul rzeczy z sklepów. Sklepów Biedronka i sklepu Auchan. I zaczniemy sobie od sklepu Auchan, bo tam kupiłem najwięcej chyba. I jakby takich rzeczy mm, trochę innych niż zeszyty, bo w Biedronkach kupiłem same zeszyty. Więc zacznijmy od coś, czegoś ciekawego i czegoś największego. Więc kupiłem sobie taki organizer, bo mam dosyć mało miejsca na jakieś książki i w ogóle, a to jest nawet spoko, żeby sobie tu książki wsadzić i ułożyć, żeby one stały równo, ładnie i pionowo. I on kosztował, ja myślałem, że kosztuje trzynaście złotych. Mówię, Boże, trzynaście złotych. Zastanawiałem się, czy wziąć dwa. Przy kasie okazało się, że kosztowało dwadzieścia jeden, więc to była podpucha, ale cieszę się, że to kupiłem. Yy, kupiłem także taki dziurkacz.
E, on z tego co pamiętam kosztował około chyba jedenaście złotych, jedenaście złotych, chyba tak. E, I w sumie jakby kupiłem ten dziurkarz dlatego, bo Laura wymyśliła coś strasznie dziwnego, ja już wam pokazywałem. E, kupiłem sobie w takich trzech różnych kolorach e, i to kosztowało chyba dziewięćdziesiąt groszy. E, I to jest coś takiego, że tu się dziurkuje i tutaj się wsadza, patrzcie, e, te kartki dziurkowane i jakby tak w takim tym. To jest spoko, nawet na przykład na wzory maturalne to jest mega fajne. Mega fajne. Kupiłem, słuchajcie, jeszcze mm, takie ołówki z Bika. One kosztowały chyba, szczerze nie pamiętam, chyba dwanaście złotych, ale e, uważam, że bardzo, jakby bardzo lubię te ołówki. No i słuchajcie, przechodzimy do zeszytów. E, ogólnie zeszytów kupiłem cztery. Zeszyty kupiłem cztery, nie wiem jak się mówi. E, I e, ogólnie zeszyty bardzo, bardzo, bardzo drogie w Auchan. Nie polecam, nie, po, nie kupiłbym ich drugi raz. No może ten bym kupił, e, ponieważ ten jest fajny i on kosztował w sumie nie tak drogo, bo kosztował chyba trzy pięćdziesiąt i normalnie pachnie czekoladą. Czekoladą! Pachnie czekoladą. Czekoladą, Boże, czemu nie umiem mówić? Czekoladą. Jest mega spoko i ma trzydzieści dwie kartki, więc jest taki luźniejszy przedmiot raczej, ale mega spoko. E, I kupiłem jeszcze taki i teraz będą za cztery. Taki kupiłem. A nie, ten, ten w sumie bardzo spoko, bo jest taki basic, on jest zielony, a tego nie widać. E, I kosztował złoty coś tam, złoty pięćdziesiąt, złoty dziewięćdziesiąt. I taki fajny czarny, on był drogi, bo kosztował cztery złote, ale fajny. A, i jeszcze zapomniałem wam pokazać dwóch rzeczy, czyli gumkę do ścierania, nie wiem, nie pamiętam już, ile kosztowała. I te karteczki, które kosztowały pięć złotych, prawie sześć. sześć złotych za karteczki, bo to fakt, co to jest za cena, jakaś nienormalna. Nie, ta gumka mi skacze w ogóle po tych nogach. E, I słuchajcie, z Auchan to tyle. Wydałem w Auchan jakoś dziewięćdziesiąt pięć złotych aż, więc mega drogo. I teraz słuchajcie, przechodzimy do rzeczy z Biedronki, która jest obok M jeden w Markach. I szczerze kupiłem te rzeczy tak, bo myślałem, że nie pójdę do innego sklepu, ale koniec końców poszedłem, bo trochę się załamałem. Kupiłem dwa takie zeszyty. Ten jest w linię i ten jest w kratkę. I zapłaciłem za te zeszyty, mm, uwaga, czytam, złoty, po dwa złote kosztowały, więc spoko cena, jakby takie normalne. Ten zeszyt od angielskiego jest całkiem ładny. Ja nie lubię takich z napisem angielski, biologia, religia, ale ten jest całkiem ładny, więc no. I mam jeden zeszyt w li-, mam dwa zeszyty w linie, a to później wam pokażę, bo jeszcze kupiłem w drugiej Biedronce. I teraz sobie wam pokażę te rzeczy z tej drugiej Biedronki. Jeżeli chodzi o te drugie te rzeczy z Biedronki drugiej, która była niedaleko mm, Trockiej, Jurskiego, tak gdzieś na Targówku. E, ogólnie, Boże, zeszyty w Biedronce są tak tanie i tyle ładniejsze. Czemu mam w ogóle słuchawki jak jakiś gamer? Gamer, fucker, nie rapper. E, słuchajcie, zeszyty kosztowały do... E, chyba najdroższy kosztował trzy złote. Mm, trzy pięćdziesiąt, bo miał aż osiemdziesiąt e, kartek i jest w kratkę i ma taki napis bardzo, bym powiedział, ym, dobry. Myślę, że to jest do matematyki. Yes, you can.
Ponieważ po prostu trzeba manifestować, manifestować po prostu maturę. I trzeba yes, you can, yes, I can, of course. I słuchajcie, kupiłem jeszcze taki zeszyt, który jest w ogóle z tej samej e, jakby serii, co ten czarny z Auchan, co kosztował cztery złote i ten kosztował już chyba dwa, więc no jest mega duża różnica cenowa, więc jeżeli macie możliwość i macie jakąś dużą Biedronkę wokoło, obok siebie, to pójdźcie pierw do Biedronki, a później pójdźcie do Auchan. I tak koniec końców będziecie musieli pójść do Auchan pewnie, żeby kupić takie rzeczy typowo, ym, no nie wiem, jakieś gumka, piórnik, plecak, cokolwiek, ale no wiecie, o co chodzi. I jeszcze zostało mi kilka innych zeszytów, bo kupiłem, słuchajcie, taki zeszyt, mega tani był jakiś, taki zeszyt, całkiem spoko. Mm, I takie dwa zeszyty jeszcze, są z jednej serii, bardzo też ładne. I kupiłem, moim zdaniem, chyba najładniejszy zeszyt do polskiego. Strasznie ładny. Gdybym miał możliwość, to bym kupił taki ze trzy, bo strasznie ładny. I słuchajcie, to już jest tyle z haulu takiego typowo back to school. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w następnym.